W naszym drugim dniu oazy mówi do nas prawda właśnie o tym, że człowiek jest grzeszny i od, przez to oddzielony i sam z siebie nie jest w stanie ani poznać Boga, ani tego jego zamiaru. I jakbyśmy bardziej zinterioryzowali tą prawdę, to moglibyśmy powiedzieć, ja jestem grzeszny, a przez to sam z siebie oddzielony, bo człowiek to jakiś tam poza mną, nie, ja, ja jestem, ja jestem, ja jestem grzeszny. E, uświadomienie sobie w Duchu Świętym tej prawdy jest dla nas fundamentalne. Tak jak mówiłem na jutrzni, e, bez tego nie zrozumiemy w ogóle ani świata, ani Kościoła, ani innych ludzi, ani historii naszego życia, w której Pan Bóg nas postawił. Że w historii życia człowieka jest szukanie Boga, czy Bóg, który szuka człowieka, bo go miłuje, bo ma dla niego plan, ale jest właśnie obecna historia grzechu ludzkiego, tak jak w historii świata, tak w historii osobistej. Jest historia, historia grzechu, który, jak powie Księga Rodzaju, w jednych z pierwszych właśnie rozdziałów, grzech czai się. Czai się. Tak to jest ładnie po polsku napisane w Biblii. Czai się ten grzech twoich wrót. Czai się. I dzisiejsze słowo, które nie jest słowem z naszego lekcjonarza oazowego, bo jest niedziela, czyli łącznie z Kościołem celebrujemy liturgię, wciąż jest dla nas światłem w temacie, które nam towarzyszy. W tych wszystkich trzech czytaniach słyszymy ten wymiar e, e, rzeczywistości grzechu, ale też odpowiedzi, bo my zawsze jak mówimy o grzechu, to mówimy również o odpowiedzi. To jest też taka sztuka rozeznania duchowego, bo człowiek może przeżywać coś takiego, patrząc na swoje życie, czy nie wiem, na przeszłość, czy coś się mu rodzi w myślach. Jeżeli się mu to rodzi w myślach, przeszłość, zło, grzech, ale nie widać tam odkupienia. Ono jest tylko potępiające, tylko deprecjonujące, tylko zamykające człowieka. To na pewno nie pochodzi od Boga. Bo kiedy Bóg ukazuje człowiekowi grzech, mówi do jego sumienia, to zawsze jest tam nadzieja przebaczenia, zawsze jest tam droga wyjścia. Kiedy Duch Święty przekonuje świat o grzechu, Jezus powiedział, kiedy Duch przyjdzie, przekona świat o grzechu, Bo nie wierzą we mnie, to za chwilę też o tym będzie. Zawsze jest droga wyjścia, bo Bóg nigdy nie uświadamia grzechu, żeby człowieka potępić, a żeby go uratować. Natomiast istnieje też takie mówienie o grzechu, czy mówienie do serca, czy przypominanie, które jest, które jest nieboże, które pochodzi od złego ducha wprost. Ma człowieka potępić, doprowadzić do rozpaczy. Kiedy mówimy o, o, o tej rzeczywistości, która istnieje, czyli wiecznego potępienia, to jest też często ostateczna rozpacz. Właśnie, ostateczna rozpacz. A Bóg nie chce nas, nikogo doprowadzić do żadnej rozpaczy, chce nas uratować. I my możemy mieć takie doświadczenie naszego życia, jak ten Eliasz. Eliasz, który uciekał przed, przed właśnie królową i już był zmęczony tym wszystkim. Mówi, nie jestem lepszy od moich przodków. Nie jestem lepszy od moich przodków. Może być taka sytuacja, że człowiek myśli, że my to ten świat teraz tak uratujemy, nie jak nasi przodkowie, nie jak ci inni dawni ludzie w kościele. My to dopiero teraz zrobimy <laughs> wszystko, nie, nie jak oni. Ale Eliasz mówi, nie jestem lepszy od moich przodków, już w ogóle nie chcę żyć. Właśnie. I znów interwencja Boga przez anioła. Wstań i jedz. Czeka cię daleka droga. Czeka cię długa droga. Święty Paweł w liście do Efezjan, ten, ten tekst jeszcze do nas wróci w drugiej części oazy, po czwartym dniu, kiedy będziemy rozważali temat życia w duchu, bycia światłością, też pokazuje te realne owoce grzechu już, pamiętajmy, u ludzi ochrzczonych, u tych, którzy poznali Chrystusa, byli zanurzeni w Niego przez chrzest. Niech zniknie gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie miłosierni i dobrzy. Przebaczajcie sobie jak tak, jak Bóg przebaczył w Chrystusie. Tak też mówiłem na jutrzni. Jeżeli ja mam świadomość, jestem grzesznikiem i że wszyscy dookoła mnie są grzesznikami, to pomaga mi to patrzeć bardziej realnie na świat. To pomaga mi być miłosiernym. Tak jak ja jestem słaby, tak jak moja, moja niedoskonałość osoby innych gdzieś tam kłuje, tak to, że ktoś mnie kłuje, no właśnie, to ja wtedy jestem bardziej miłosierny, bo ja też taki jestem, bo jesteśmy na tym jednym poziomie, nie? Że jesteśmy grzesznikami, których Chrystus, których Chrystus odkupuje. Nie mamy tych iluzorycznych, iluzorycznych wymagań. Czasem ludzie w relacji tej wyjątkowej, która prowadzi do małżeństwa, żyją w wielkiej iluzji, dlatego często te, te relacje się rozpadają. Czasem się mówi, że ludzie się tak naprawdę pobierają z iluzją osoby, a nie z właściwą osobą. I dopiero potem się im oczy otwierają wzajemnie. <laughs> E, e, że, że... I to, to jest też oczywiście Ta każda relacja jest, jest zagrożona grzechem wspólnoty, tej wspólnoty małżeńskiej, konsekrowanej, wspólnoty chrześcijańskiej, wspólnot takich jak my tworzymy ruchu. Oaza jest zagrożona rozpadem. Tak? To nie jest tak, że to wszystko się zawsze musi na sto procent odbyć. Ten grzech się czai. Ale dobra nowina jest, że Chrystus właśnie przychodzi i możemy naśladować Go właśnie, kiedy my stajemy się miłosierni wobec innych. Właśnie dajemy ten dar. Właśnie, Panie, przebaczam, w Twojej krwi to zanurzam. Ale grzech ma jeszcze jeden bardzo ważny element, o którym myślę nieczęsto się mówi. Bo my często grzech sprowadzamy tylko do kategorii takiej moralnej do drugiej osoby, albo że grzech powoduje zło na świecie, co jest prawdą. Ale grzech w człowieku powoduje także to, że człowiek sam z siebie nie odkrywa właściwie prawdy o Bogu, chociaż go często szuka. I w dzisiejszej Ewangelii mamy też tego przykład. Nie? Kiedy y, czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, ojca, matkę znamy? Jak on może nam mówić? Nie? Wewnę- sam z siebie oni nie byli zdolni, czy opierając się tylko na swoim własnym, odkryć, kim jest Jezus Chrystus. I szemrali. Nie szemrajcie. Tak. To, co może zniszczyć każdą wspólnotę, to jest właśnie szemranie. To jest gdzieś podskórne. To jest to, co też papież Franciszek bardzo często mówi, plotkowanie. Nie? Czasem ludzie bardzo dojrzali i w ruchach odnowy Kościoła potrafią zniszczyć wszystko przez szemranie, przez wzajemny mur gdzieś tam. Ja wiem lepiej, albo tu i, i to się wydaje subtelne, to nawet może być subtelnie pobożne, ale to nie jest Boże. To nie jest od Ducha Świętego. Duch zawsze dąży do jedności, do przebaczania, do miłości, do wyrozumiałości, do szukania dróg pojednania. Właśnie bo, napisane jest u proroków, oni będą uczniami, uczniami Boga. Chrystus przychodzi, daje nam chleb życia. Już nie tylko ten chleb, od, od, y, który dostał Eliasz. Dostajemy podwójny pokarm jako ludzie wierzący. Pokarm słowa, które nas buduje, które nas leczy, które przygotowuje nas na przyjęcie sakramentu, czyli obecności realnej, realnej Boga. I to jest dla nas dobra nowina pośród tego trudu. Z jednej strony właśnie, żebyśmy nie żyli w iluzji, musimy sobie to uświadamiać, bo bez tego nie mamy właściwego oglądu świata, siebie, innych, ale właśnie z tą, z tą prawdą o grzeszności człowieka zawsze przychodzi od razu, Bóg wychodzi, aby nam pomóc. Aby nam pomóc. W historii ruchu Światło Życia ta niedziela dziewiętnasta b i te słowa są zapisane bardzo pięknie, bo w Castel Gandolfo Jan Paweł drugi jako młody papież wygłosił swoją pierwszą homilię do oazy trzeciego stopnia i tam tego Eliasza się od, od, odnosił, właśnie kończył to wezwanie.
Niech się ta radość was rozrośnie, tak? Wstań, idź, czeka cię daleka droga. I to jest też dla nas to pocieszenie. Idźmy. Potrzebujemy pokarmu, sami z siebie jesteśmy bezsilni, ale Bóg wychodzi do tej naszej słabości, do grzeszności swoim miłosierdziem, abyśmy także byli podobni do Niego, to miłosierdzie rozdzielali. Daje nam słowo i daje nam swoje ciało i krew, aby ono nas leczyło. Pamiętajmy też o tym, że Eucharystia nigdy nie jest dawana w nagrodę. Jeden z ojców Kościoła mówi bardzo realnie: codziennie jest wylewana za nas krew na ołtarzu, bo codziennie wylewana krew na ołtarzu za nasze grzechy, bo codziennie grzeszymy. I codziennie potrzebujemy uleczenia. Bardzo realne spojrzenie na rzeczywistość. Bo można też nie rozumieć Eucharystii, że taka w nagrodę. Pan Jezus tak na nagrodę to przyjdę, cię przyjmę. Nie, ja potrzebuję Eucharystii, żeby mnie leczyła, że mnie obmywała, tak? Bo teologia nas uczy, nauczanie Kościoła, kiedy przyjmuję Komunię Świętą, ona, to zjednoczenie z Chrystusem, gładzi we mnie grzechy lekkie, tak? Ona miłość gładzi. Miłość Chrystusa, która przychodzi do mnie. Jezus daje mi siebie na pokarm. Ja nie muszę być doskonały, żeby przyjść do Eucharystii. Mam być tylko w jedności z Chrystusem. Ale, ale jestem grzesznikiem, uznaję grze- grzeszność i On mnie leczy, On mnie karmi. Już nie jak Eliasza, tylko jakimś tam chlebem, tylko sobą i swoją obecnością. Amen.